It goes round and round in circles, but I'm still on the ground. It's a dizzying day. I would give a lot to get away. It's getting real dark in
Co to za małpka mi tu wchodzi, przepraszam?
Dlaczego zrobisz tak szybko?
No śniadanko sobie zrobiłam, a tobie smakowało śniadanko?
Ale dlaczego zrobisz tak szybko?
Powiedz. A bo mama jest taka sprytna. Co ty dzisiaj zjadłaś na śniadanko, powiedz? Ja wiem co, chyba zupę brokułową. Tak. Nie? Zupę brokułową. A co?
Nie. Proszę zgadnąć.
Chyba jajecznicę. Na paróweczce. Z chlebkiem i z masełkiem. I z herbatką. I w środku w herbatce był soczek od babci Danusi zrobiony. Zgadza się?
I mysz.
I miś? Dzień dobry, kochani. Zrobiłam sobie, słuchajcie, buratę na śniadanie i cały czas męczę ten kubek od moich dziewczyn z Twinkle, który dostałam na święta. Wszystkie kubki świąteczne pochowałam, a ten jest dla mnie tak idealny pod względem wielkości, że piję nawet wiosną i zostawię sobie go na cały rok. Ja oczywiście do buraty papryczki jalapeno. Tak po prostu mi w ciąży zasmakowały. Zawsze nie lubiłam nawet pieprzu w zupie, a teraz takie ostre jem.
Feels like I've been here 1,000 years. Could you bring some light to me? Or just sit beside me and never leave. I got the curtains up. I guess it would be nice if you could interrupt.
Wczoraj Luka był z Charlie w Empiku i kupili taką fajną zabawkę, nie?
Nie.
I bawimy się nią od rana. Mamy tutaj świnkę i karmimy ją burgerami. Tutaj jeszcze się rzuca kostką dodatkowo i gra się totalnie inaczej, ale my mamy swoją wersję, nie?
Nie.
Karmimy prosiaka
No muszę jeszcze nie. Trzeba wyklejać wszystkie. Kolorowy burger, czy nie kolorowy, czy fioletowy?
i wtedy się taki wrzuca. 4 lata, ja nie mogę w to uwierzyć, jaka ty jesteś mądra. Ja nawet jej nic nie mówiłam, tylko ona, słuchajcie, bierze i czyta sobie normalnie instrukcję sama. I zobaczyła tutaj, że trzeba wykleić tą kostkę z każdej strony, tak? Taka była informacja i ja patrzę, ona już ma wyklejoną. Czyli rzucamy i wtedy wrzucamy taki burger, jak jest na kostce? Skąd ty to wiesz?
Bo wiem.
A ja cię muszę jeszcze pochwalić, bo ty sama przecież jak nawet otwierasz jajka niespodzianki, to sama składasz zabawki, nie?
No.
Ja nie składam, ona bierze instrukcję i patrzy, jak złożyć i składa.
O, kolorowe.
Nawet takie skomplikowane.
Kolor. To jest kolorowy kolor.
Jezu, jaki jej brzuch rośnie! Teraz ja.
Tak.
Znowu fioletowy.
Nie, no znowu. To jeszcze raz. O, czerwony.
Czerwony.
O. <laughs> Patrz, jaki duży brzuch już jest. Truskawkowe, tak? A u nas od rana leci Toy Story, jedyneczka. Już jest tyle części, ja się zatrzymałam cały czas na tej pierwszej. I przez to, że ja kiedyś oglądałam, no to Charlie też oczywiście zaszczepiam tą miłość do tych wszystkich bajek, ale zobaczcie, jak teraz nawet te bajki wyglądają. One, mam wrażenie, są takie bardziej dokolorowane. Kiedyś takie nie były. Wiesz, że jak ja byłam mała, to też ją oglądałam?
Wiem.
Wiesz? Znalazłam ostatnio takie kredy do malowania. Takie duże. XL. Fajne? Wielkie, nie? Musimy teraz otworzyć.
O, trochę pomóż.
Tutaj. O, teraz wyjmij. Jako że mamy jeszcze niegotową tutaj podłogę. <laughs> Proszę bardzo. Można ją rysować.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co masz?
Kupiłem ci czeresieńki, tylko mama musi ogarnąć z pesteczek i wtedy, dobra? Bardzo dobre, słodkie.
Wisienki.
Ja wiem.
Kiedyś jadłyśmy razem wisienki.
Jadłyśmy, no.
Kiedyś razem jadłyśmy wisienki, pamiętasz?
Pamiętam.
It's a day like this. It's a day I really would have missed. It's getting real dark in here. Feels like I've been here 1,000 years.
Pyszne? Kiedyś jak byłam mała, to moja babcia robiła taką zupę z czereśni, nie, chyba wiśni, z wiśni. Przepyszna była. Naprawdę, do tego był makaron, była taka słodziutka.
Też mi zrobił z taką, ale chyba nie pamiętasz.
No nie pamiętam, ale właśnie kiedyś widziałam taką zupę wiśniową, ale była taka mocno zabielona, była taka różowa i gęsta.
Ty też zrobiłaś.
Nóżki?
Zjadłam taką i była dla mnie bardzo gęsta.
A, no właśnie, ty jadłaś tą gęstą, kupiłyśmy kiedyś, a ja lubię taką, że jest jak po prostu woda, no taka krwista woda ugotowana.
Ja też lubię.
Musimy musiała spróbować taką ci zrobić, co?
Ja?
You bring some light to me, or just sit beside me and never.
Byłam ostatnio na dziale dziecięcym i kupiłam Charlie różne ubranka i były tam takie fajne spinki do włosów. Właśnie kojarzył mi się jak zawsze Madzia Pieczonka takimi płaskimi tutaj oddziela mi włosy i mówię, biorę. Mimo że w atomówki, to biorę.
Idziemy właśnie do Miele Experience Center na placu Unii Lubelskiej po detergenty do naszych sprzętów. Jak wiecie, my wszystkie sprzęty w naszym domu mamy z marki Miele i jesteśmy bardzo z nich zadowoleni. Także dzisiaj wybierzemy sobie jeszcze detergenty.
This is a warning from the past to make sure you're learning from mistakes that you did.
Mamy ultrafazę numer 1, ona jest oznaczona tutaj i tak samo oznaczenie jest w pralce.
Okej. I po prostu tak wsuwamy.
Tak, po prostu ją wsuwamy do końca, żeby kliknęło.
Okej.
Teraz nie wsuwam do końca, ale jakbym wsunął, to by kliknęło. I ultrafaza 2, potrzebna dla białych ubrań, ale nie tylko, ponieważ ta pralka sobie automatycznie dobiera ilość i ultrafazy 1, i ultrafazy 2.
Okej. Czyli po prostu mamy cały czas wsunięte te butelki i jak wybieramy opcję prania, to ona sama sobie pobiera jakby te płyny tutaj.
Tak. Tak, za chwilę Ci pokażę, gdzie w ustawieniach wybierasz sobie, że bierzesz z tą technologią.
Fajne to jest. Mhm.
Wybieramy sobie program, załóżmy, że to będzie bawełna.
Mhm.
Załóżmy, że tutaj mamy już wszystko, co jest potrzebne. I teraz, jeżeli chodzi o dozowanie, to wybieramy sobie w tym miejscu Twin Dose.
Tak.
Jeżeli mamy kolorowe, no to wybieramy kolorowe, jeżeli białe, no to białe.
Okej. A, i wtedy w zależności co wybierzemy, to stąd pobiera.
I stopień zabrudzenia. Tak, stopień zabrudzenia, załóżmy, że to mamy silne, tak?
Okej.
Zostawiamy włączone, żeby urządzenie wiedziało, że będzie korzystało właśnie z tych detergentów Twin Dose. Tyle.
I już.
No i jeżeli Luka na przykład idzie na siłownię, my zalecamy prać to w takich kapsułkach sport. I to jest taki zestaw takich kapsułek do zadań specjalnych, tak my na to mówimy.
Okej.
Wtedy w takiej kapsułce jest cały detergent potrzebny do prania. I wtedy robimy to w ten sposób.
Super.
Otwieramy sobie szufladę, bierzemy taką kapsułkę, to uchylamy, wkładamy, dociskamy do końca.
Tak. Tak. Mhm. Okej.
Zaznaczamy tak samo jak przed chwilą pokazywałem Ci z Twin Dosem, to tutaj zobacz.
Dobrze. Boże, w ogóle ile ja ciekawych rzeczy się dowiaduję. Ja się tak zastanawiałam, na co tutaj jest właśnie ta dziurka.
A to jest takie 15%, wiesz, <laughs> tego urządzenia. Tutaj mamy funkcję Cap Dosing, wybieramy sobie Cap Dosing.
Okej.
Każda ta kapsułka ma swój piktogram. Tutaj mamy, widzisz, taką kropelkę, więc dajemy znać, że to jest dokładnie to.
Okej. Kropelkę, tak.
I on wie, że cały detergent będzie teraz brany z tej kapsułki.
Okej. Super. To są te kapsułki do prania sportowego i tu w środku mamy wszystko. Już mamy płyn do płukania, już mamy płyn do prania, czyli oprócz tej kapsułki nie wkładamy nic. I tutaj mam właśnie do prania sportowego, ale jest do prania na przykład kurtek, jeżeli chcemy sobie odświeżyć przed sezonem. Jeżeli mamy takie mocno zabrudzone pranie, na przykład ze szminki bądź z krwi, to też wrzucamy taką jedną kapsułkę, nic poza tym i mamy czyściutkie, świeże pranie. Zobacz, że tyle czasu mamy już te sprzęty. Ja nawet nie wiedziałam, że tyle fajnych rzeczy jest, dodatków, co?
No, naprawdę.
Tyle płynów, jakichś kapsułek. A tutaj co mamy? Jakiś sensitive płyn. To do czego on jest?
Tak, przed chwilą, wiesz co, przed chwilą powiedziałem Ci o ultrafazie 1, ultrafazie 2 do takiego standardowego używania, ale mamy też detergenty z serii Sensitive, czyli to są wegańskie detergenty przeznaczone alergików, dla dzieci.
Tak. Okej.
Są wtedy bezpieczne, nie uczulają.
Czyli są takie delikatne po prostu.
Dokładnie tak.
Z pomocą bardzo miłego pana już wszystko sobie do domu wybrałam, ale powiem wam, jak ja wam zazdroszczę, jakie wy macie szczęście, że mnie tutaj macie, bo mam dla was kod Andziaks i z tym kodem macie minus 10% na pralki, na suszarki. My jak kupowaliśmy ten sprzęt, to nie mieliśmy takiej okazji. Naprawdę, mimo że teraz gdzieś tutaj ta współpraca jest z marką Miele, to my wszystkie sprzęty do domu kupiliśmy sami. Z polecenia naszej projektantki, z polecenia wielu, wielu znajomych, którzy mają te sprzęty już od 20 lat i nic się z tym nie dzieje. Nie wiem, czy pamiętacie, jak się pytałam właśnie, jakie pralki, suszarki wybrać, to większość mówiła tylko Miele. Więc teraz macie mój kod Andziaks i z nim macie minus 10% rabatu. A jeżeli zapiszecie się do newslettera, to macie minus 15% na wszystkie detergenty. Oczywiście wszystkie informacje zostawiam Wam w opisie.
Taką kolejną rzeczą, która pozwoli Ci zadbać o delikatne tkaniny, zresztą wszystkie tkaniny, ale delikatne szczególnie, jest ten bęben, który tutaj jest w środku, o strukturze, tak jak widzisz, plastra miodu.
Okej. Mhm.
Dzięki temu, że on właśnie taki kształt ma, to pomiędzy tymi właśnie elementami tworzy się taka poduszka wodna i po tej poduszce wodnej ślizgają się tkaniny po to, żeby sprawniej wyprać te ciuchy, żeby te tkaniny były zadbane.
Mhm. Okej.
Mamy też taki element, który pokazuje, jak bardzo to urządzenie jest dopracowane i świetną funkcją, na przykład dla rodziców, jest taki program, zobacz tutaj, program klocki.
Tak. Tak, ja właśnie widziałam, powiem Ci. Klocki, tak.
Nie wiemy o tym, że na tych, albo może inaczej wiemy, ale nie pamiętamy, że na klockach jest dużo bakterii i tak dalej, i tak dalej, więc ta pralka ma specjalny program do tego przeznaczony.
Bakterii.
Wkładamy sobie takie klocki w poszewkę od poduszki.
Cudownie. Tutaj mamy też opcję prania pluszaków, ale te klocki, no to jest po prostu rewelacja. Wrzucamy, nie martwimy się, że się pralka uszkodzi i mamy czyściutkie klocki. Co to takiego jest, bo to też mnie zaciekawiło.
No, jeżeli chciałabyś korzystać z tej pralki tak długo, na ile ona jest zaprojektowana, czyli 20 lat, to jest też detergent, który pozwoli Ci zachować to urządzenie w higienie.
Tak. I co ile czasu mniej więcej musimy używać takiego płynu?
Wiesz co, zalecamy, żeby coś takiego raz na 2 miesiące sobie przeprowadzić, w zależności też od tego, jak często ty pierzesz, tak?
Okej. Często, codziennie.
No to na pewno co 2 miesiące byłoby dobrze.
Powiem Wam, że ja się czuję tak głupio, bo ja o większości w ogóle tych detergentów nie miałam zielonego pojęcia. Kupiliśmy ten sprzęt z polecenia, no i tak sobie, wiecie, tak używaliśmy totalnie podstawowo, a jak tutaj przyszłam i pan mi teraz pokazał, że są takie kapsułki, takie zapachy, to ja po prostu głowa mi aż paruje. Ja uwielbiam takie domowe rzeczy i teraz Wam pokażę coś, co jest po prostu hitem, uważam. Tutaj mamy kapsułki zapachowe do suszarki, czyli nie dość, że pierzemy swoje pranie z zapachem, to później dodatkowo wkładamy sobie taką kapsułkę tutaj do suszarki i możemy wybrać tutaj jeden zapach, tutaj drugi. Przewąchamy sobie to na szybko. Zapach aqua.
Boże, taki świeży, piękny zapach. Zawsze niebieski kolor mi się kojarzy z takim świeżym zapachem oceanu, bryzy. Leśny, polny, łąkowy. Kolejny zapach. Bardzo taki delikatny, trochę taki zmysłowy. Zapach Dry Fresh. Bardzo świeży. Też taki przyjemny, podobny troszeczkę do tego pierwszego, ale delikatniejszy. I ostatni zapach został wypuszczony na 125-lecie marki Miele i już wąchamy sobie go. Bardzo piękny. Zmysłowy, tak mogłaby pachnieć moja pościel. Pięknie. W takim pudełku mamy jedną kapsułkę i ona starcza nam na około 50 wysuszeń ubrań. Wymyśliłam sobie ostatnio nowy zapach do Twinkle, do mojej marki zapachowej i przyszedł. Przyszedł prosto z produkcji. Wygląda to zawsze tak, że zamawiamy z perfumerii zapach i później na podstawie tego zapachu robimy właśnie świece, dyfuzory, wszystkie nasze produkty. I wymyśliłam sobie taki mega zapach na jesień. Ja zazwyczaj jestem za mocniejszymi zapachami, natomiast jest też taka część osób, która lubi te słabsze zapachy, więc w naszym asortymencie znajdziecie mocniejsze, słabsze właśnie nuty zapachowe. O mój Boże, jak to pachnie. Słony karmel. Oby to naprawdę się sprawdziło i pachniało intensywnie, bo to będzie petarda na jesień. Jak robiliśmy tutaj całą kuchnię, to ja wymyśliłam sobie, że chcę mieć taką dużą lodówkę dwukomorową i są takie naprawdę szerokie, no z przeróżnych marek, natomiast nam nie pasowało pod całą tutaj zabudowę, z tego względu, że tutaj mamy te lustra i ja chciałam też po przeciwnej stronie, żeby nie było wiadomo, gdzie jest lodówka. Tak dla przypomnienia, tak to właśnie wygląda, czyli z lewej strony mamy lustra i z prawej strony. I wymyśliłam sobie, że kupimy dwie takie same lodówki, tylko po prostu zamienimy sobie tutaj drzwi w jednej i w drugiej i otwieramy w ten sposób, tak jakby to była jedna lodówka. Kupiliśmy bardzo proste lodówki, które nie mają opcji kostkarki. Wielokrotnie oglądałam dziewczyny na Instagramie, na TikToku, jak robiły lód i mi się właśnie to tak spodobało. Stwierdziłam, że po co ja mam mieć kostkarkę, która robi taki, wiecie, zwykły lód, jak ja mogę sobie porobić jakieś same fajne, wymyślne kostki. Tutaj mamy na przykład misia. Tutaj mamy ciastka świątecznego. On się już tutaj trochę topi, bo jest ciepło. Więc wygląda to w ten sposób, że kupiłam sobie takie organizery do szuflady i każdy inny wzór jest w osobnym organizerze. Tutaj mamy zwykłe kostki, właśnie tutaj te świąteczne, tutaj misie. I tutaj z prawej strony zaraz jeszcze wrzucę takie fajne, duże kule. Tutaj mam szufladkę i zobaczcie, tak wyglądają te foremki. Właśnie zamroziłam wcześniej te kostki misie. Zaciskamy po prostu taką formę z jednej i z drugiej strony i tutaj przez ten lejek wlewamy wodę i mamy już ukształtowanego misia. Jak sobie wpiszecie na Allegro, na Amazonie właśnie formy na kostki lodu, to Wam wyskoczą przeróżne. O Jezu, jeszcze nie do końca się zamroził. Hop, ale tak to mniej więcej Wygląda. Jeszcze woda w środku chlipie, muszę wrzucić je do środka. Widziałam też, jak dziewczyny robią kule, które mają w środku kwiaty, czyli do takich kul wkładają kwiatki, zamrażają i to wszystko pięknie wygląda. Ale znalazłam też takie formy róże. Zobaczcie, właśnie na Amazonie i zrobię je teraz. Działa to tak samo, że zapinamy je, najpierw umyję płynem. Nie wszystko zawsze musi być umyte, bo inaczej obrzydzenia dostaję. Nie radziłabym Wam tylko wyparzać tych gum, bo kiedyś jedną wyparzyłam i niestety, ale się zdeformowała. I teraz tak, zapinamy tą formę dokładnie z każdej strony, tutaj na środku jeszcze tak klikamy. Tutaj do zestawu mam jeszcze taki lejek, więc wkładam sobie ten lejek do tej dziurki. Ja mam akurat taką opcję, że w jednym kranie mam zwykłą wodę, a tutaj mam już przefiltrowaną. I wsadzam już to wszystko do zamrażarki. I później tylko, wiecie, tak wyklikam i będą piękne różane kule. Szybko wskoczyłam ponownie w płaszczyk i lecę do Charlie i do Luki, bo dzisiaj Charlie miała taki festyn w przedszkolu. Ja akurat teraz pracowałam, więc nie mogłam iść, ale nic straconego, bo jeszcze ich tam złapię, cały czas wszystko trwa. A tutaj widzicie taką przerwę, dziurę, a już niedługo będzie siedzisko. Nie mogę się doczekać, już chyba w przyszłym tygodniu, bo czekaliśmy na materiał z Włoch. Taki naprawdę fajny, żeby to wszystko dobrze tutaj razem spójnie, fajnie wyglądało, także w przyszłym tygodniu będzie już inny look. A ta palma, ale fajnie, co? Mamy własny dom, wiecie jak fajnie się mieszka w domu? To jest nie do opisania po prostu. Jezu, jaki motyl i warkoczyk. Fajnie było na festynie? Wymyśliliśmy sobie, że pójdziemy do pewnej restauracji. Już jesteśmy w środku, siedzimy przy stole i nagle Charlie mówi: ja chciałam iść na pizzę. Ja chciałam iść do restauracji tam, gdzie byliśmy z ciocią Anią i tam był iPad i tam były jakieś kółeczka i grało się w to. I my z Luką w ogóle nie wiedzieliśmy, o co chodzi. I ja sobie przypomniałam, że faktycznie oni byli kiedyś tutaj, Ania, Michael i Charlie byli we włoskiej restauracji i tutaj jest taki iPad do zabawy. I mówię tak, zatrybiło, o to jej chodzi, a słuchajcie, to już było dawno temu.
Zatrybiło.
Więc Charlie zadecydowała i przenieśliśmy się z jednej do drugiej restauracji.
Musieliśmy zmienić, nie?
Co za czasy.
Co chcemy zjeść.
Dorosła córka już nam się zrobiła, co? A u mnie herbatka zimowa. Wiecie, że w większości restauracji już po prostu nie podają herbat zimowych, jak się pytam. Więc ja wtedy mówię, dobrze, to poproszę w takim razie czarną herbatę, miód, pomarańcze, cytrynę, cynamon.
Złapiesz? I. Aaaa!
Refleks.
Gazetka Barbie. Wiesz, jak ja bardzo chciałam zawsze, jak byłam mała?
A nie było?
Odświętnie. No bo ja chciałam na każdych zakupach praktycznie, nie?
A brawo? A brawo, girl?
No to już później, ale jak byłam mała, to wiesz, to takie Barbie i te sprawy to było super.
Prenumerowałaś?
A pokaż, co tam jest w środku w tej gazetce. Chyba konik. Konik?
Pani.
I tam jest szczotka do czesania i wiaderko dla tego konika.
I jabłuszka.
I jabłuszka dla konika? To jest taka super sprawa, że mamy już wszystko dzisiaj zrobione. Mamy odhaczoną pracę, odebraliśmy Charlie, zrobione są zakupy, pojedliśmy sobie i co? Wracamy do domu, już jest późno, a jest wciąż jasno. I to jest po prostu najbardziej motywujący czas zawsze w moim życiu. Że wiesz co? Że ja mam po prostu cały długi dzień do działania.
No wiem. Nawet jak jest zima i zaczynamy nagrywać, nie wiem, jak mamy jakieś plany na 16, to już wiemy, że będzie czas gonił, nie?
Uwielbiam to.
A tutaj 16 to jest połowa dnia, to jest super.
Tak, no. Zimą to jest tragedia. Także wracamy właśnie do domu. Ja dzisiaj, słuchajcie, tak nagrywałam tego vloga, że przy okazji w ciągu dnia go montowałam. Także będziecie mieć vloga na bieżąco. Z dzisiaj. Dzisiaj co jest? Wtorek.
Hashtag pracowita Andzia.
Kochani moi, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy wspólnie spędzony czas. My lecimy na hulajnogę, dlatego już żegnam się. Jest jeszcze jasno, pomimo że jest naprawdę już późno, także chcemy to jeszcze wykorzystać. Także buziaczki, miłego wieczorku, pa!